Tak sobie uświadamiam, kiedy tak myślę i sięgam pamięcią wstecz, to w takich latach już szkolnych rodziło się we mnie taka chęć i takie myślenie, i pragnienie, że chciałbym być na miejscu księdza, uczestnicząc w Eucharystii, ale sobie tak jakoś sam uświadamiałem, że to jest po prostu chyba niemożliwe. Ale ta myśl mi przychodziła dość, dość często, szczególnie w szkole średniej. I tak na półmetku tej szkoły średniej tak sobie myślałem, że nikomu o tym nie mówiąc oczywiście, myślałem, że jeżeli zakończę szkołę średnią, kiedy pomyślnie zdam maturę, to pójdę do seminarium duchownego, żeby zostać kapłanem. No i tak się stało.